Tutaj.
Give me Jagger, jeszcze mnie nie stać.
Tutaj, gdzie stoimy teraz.
No tutaj, Kitan, tu kurwa, tu!
Nie stać mnie
Tutaj!
Baranie jebany!
jeszcze.
Tutaj. Już wiem, jak to się robi, teraz to idę podwodzi.
Weź tu czaszkę, włóż tu czaszkę.
Nie mam czaszki.
Dan! Masz czaszkę?
Skąd?
<laughs>
No, czyli nie ma.
Nie mam. Skąd mam wiedzieć?
<laughs> Zajebiście.
Może mam, może nie mam. Nie wiem.
Kurwa, prąd na wodę mają.
<laughs>
A mam ten celownik, co mówi, kiedy strzelać.
Jak działa?
Co?
Strzelaj, Kitan, strzelaj! Teraz!
<laughs> Czy mówisz naprawdę retardo, żeby mieć celownik, który musi się mówić, kiedy strzelać?
Kitan, dajesz. Tylko weź papierosy ze sobą.
No, strzelaj, wciskasz.
Ale to kurwa dzikie jest. Zeżar ci Kitan, czy nie?
Połknął mnie. Nie, nie połknął mnie, wypluł mnie.
<laughs> Brzydzi się rudymi.
No, zobacz, jakie gówno to wypluł.
<laughs>
<laughs> Gówno nie spożywa.
Ty, a co to jest?
I'm doing this!
Dawaj, osłaniam, stary!
I'm doing cover me!
Make this... Yeah! Make this shit real!
O, tu, a tak samo tam było z tyłu.
Dobra, idę po Jaggera.
Oh damn.
Dan stary biegnie za zombie, zanim on nie może mu quickscope'a trafić.
Mam lagi, no, co zrobię.
No wiadomo.
Ty masz te lagi, ale nie stary na łączu, nie?
Aha.
<laughs>
Shit bucket, shield, gas mask, skull. I tyle.
Ale jaki wzorek
Hol.
Ja bym Dan stąd uciekał, nie?
jest na tej czaszce? Ale zginął w chwale.
No dalej, zabiję go, co jest.
I believe you.
Die in the glory.
I believe in you.
I don't believe it. No co za ludzie. Hołota, swołocz.
Czyli tego kita nie podniesiesz?
No nie, stary, mam tu taką imprezę, że...
Ja go podniosłem ostatnim tym.
A gdzie? Nie! Przeczmychnął!
No, no,
Czmychnął.
Chyba nie!
no, no.
Uda ci się! Już prawie to miałeś. Dan ciota, stary, nie dość, że ja 9 razy padłem, to i tak miałem więcej zabić niż on.
No co to ma do rzeczy?
Może to, stary, że częściej leżałem niż biegałem, a zabiłem więcej niż ty.
Jak, kurde, goniliśmy za to, żeby cię podnieść. A my w dupie mieliście i się
Tabela pokazała, stary, odwróć tabelę, dam to ciota.
<laughs> Kurwa, nie mogę. To przysłowie <laughs>
już
Nie mogę. Zaraz wrócę. O, damn.
później się ludzie dziwią, czego się w znajomych nie ma.
Przygotujcie sobie gumy lepiej jakieś tam doktora Gumbala. Zaraz wrócę.
Ja, otwieraj tu Kitan!
Dobra, i może idziemy.
Otwieraj tu, chłopie, otwieraj tu Kitan, chodź tu, otwieraj!
Czekaj, bo jest stary insta-kill, to zarobimy punkty więcej.
A weź.
No dawaj, stary, no nie ma czasu do stracenia, no.
Kurde, no ale się...
Ja to otworzę, to jest 500. A on będzie to za 1000 otwierał.
<laughs>
<laughs> What the to?
Kung Fu Fighting!
Final. Final countdown.
Już miałem obie te giwery z obrazka, miałem i MP40 i tego.
Siłę.
Lucas.
Mhm. Nie Shiva, stary. MK11.
On jest gran. Na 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 Kung Fu Fighting!
A to dalej jakieś nowe bronie?
No, MP40 Garanda, tylko że ten Garand jest trochę kiepski, bo nie
Dlaczego?
Takie
możesz go...
A jest to help me.
Weźcie się przytulcie.
<laughs> Pedale, odejdź ode mnie!
Yeah.
<laughs>
<laughs> Come here.
Tam Maksamo leży, weźcie je. Maksamo tam leży.
Dobra,
O!
Aha,
spierdalaj, daj mi teraz, da.
Marszale!
co to ciota to został?
<laughs>
To dobre jest?
Marszale, wow! Stary, najlepsza broń.
Dobra, może być, stary.
A tu jest taka dobra broń, za 700, stary.
Wolololo!
Jezus, tam się poszli na B.
Wolololo!
Instakill! Instakill, zabijamy wszystkich, wszystkich, kurwa!
Wolololo! Wololo!
Wszystkich.
Wololo!
Wszystkich.
Wololo!
O shit. Może z noża wali, zamknij pyziu.
Tak jak ninja i wygranie klacza sam 1 na 4.
Dobra, cicho, zostawcie teraz. Kurwa, no ja pierdolę.
No znowu Kitan.
To nie ja, stary, to on umarł sam, nie?
No ja pierdolę.
Chujny.
Wiedziałem, że tak będzie.
Tak. Tak.
Ta, dokładnie, kurwa, mule pasiat.
Tak, no.
Dobra, ej, teraz to jest ostatnia runda.
No. To dla nas pewnie tak.
O.
Czy ja tą wodę mam brać?
<laughs>
Weź pobaw się, kurwa!
No.
Nie chcę.
No stary, ja muszę, poczekaj, ja muszę ZW.
Weź Kitan!
Ty,
Ja muszę ZW, no!
Weź go, Danty. Dobra. <laughs>
dawaj, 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 dawaj. Pierdol go. Box. Daj mi, daj mi, daj mi, daj mi, daj mi.
Podnieś go, kurwa.
Nie, chcę box. Oh damn.
No kurde, kto tu leży?
Pierdalaj.
Co tu jest?
Ja pierdzielę. Idź do niego.
Dobrze, taktyczne wycofanie, bo kurwa robocie KOD.
Oh my god, we're dead.
Kitan, idę po ciebie. Bo ta ciota nie chciała cię podnieść, kurwa.
Idę po ciebie, głównie.
Bo ma skrzynkę.
O co chodzi z tymi nasionami?
Takie fajne nasionka to są.
Tam sobie ten, plantujesz coś.
Tak?
I z wodą, no jakimś coś.
Naprawdę?
<laughs> No nie wiem, stary.
No.
Mogę być w błędzie.
No raz się może
Gratuluję.
Także... <laughs>
wyrosnąć takie coś, że...
Szymko siedząc z nami na grupie wydedukował więcej niż ty grając, nie? Gratuluję, Dan. Jeszcze masz jakieś wątpliwości do tego nazywania cię retardem?
No wiesz, bo nawet mi mówi opcja, żeby tutaj ten... Nie, żeby tak robić, więc chyba się domyśliłem.
Dobra, ja jedną czaszkę mam. A, saralalala. Co, ready?